Żyjemy w czasach, gdzie życie pędzi nieubłaganie. Wszystko niemal się zmieniło na wersję cyfrową w ciągu ostatniej dekady. Istnieje nowy trend, który zapewne nie umknął waszej uwadze. ten Year Challenge, gdzie tysiące ludzi publikuje swoje zdjęcia, zwykle jedno obok drugiego, które zostały zrobione po co najmniej dziesięciu latach. Nie tylko ludzie się zmieniają, także przedmioty, wydarzenia, trendy, technologie i wartości. A zatem wróćmy do dwa tysiące dziewiątego roku i porównajmy z dniem dzisiejszym. Każdy raczej dostrzegł, że niemal wszystko się zmieniło przez ostatnie dziesięć lat. W dwa tysiące dziewiątym tylko dwa lata minęły od debiutu oryginalnego iPhone'a, a teraz niemal każdy ma smartfona i używa go codziennie. Czas biegnie szybko. Już teraz mamy premierę iPhone'a dziesięć. W dwa tysiące dziewiątym ropa i rynek usług finansowych rządziły światem. W dwa tysiące dziewiętnastym giganci technologiczni jak Apple, Google, Microsoft, Amazon i Tencent zajęli pozycję na scenie międzynarodowej. Aktywność człowieka wyrządza ogromne szkody dla środowiska na globalną skalę. Od dwa tysiące dziewiątego powierzchnia Ziemi nagrzewa się o zero przecinek trzy stopnia Celsjusza. To nasze wielkie zaniedbania, które pogorszyły sprawę. Zanikania lasów, pustynnienia, topnienia lodowców, wymierania gatunków. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że teraz o wiele więcej się o tym mówi niż w dwa tysiące dziewiątym. Kobiety znacznie poszły do przodu, walcząc o swoje prawa przez ostatnie dziesięć lat. Na przykład w Arabii Saudyjskiej kobiety mogą chodzić na mecze piłki nożnej, a nawet prowadzić auto. W Indiach kobiety mają już prawo wchodzić do świątyń, gdzie poprzednio przebywać mogli tylko mężczyźni. Od dwa tysiące dziewiątego roku naukowcy dokonali znacznego progresu. Aplikacje i usługi mobilne ułatwiły nasze życie. Obecnie za pomocą smartfonu możemy zamówić taksówkę, zarezerwować wizytę lekarską, usłyszeć poradę eksperta, a nawet aplikować o wizę w porównaniu z dwa tysiące dziewiątym rokiem.
Średnia długość życia wzrosła w
Zdrowy styl życia to teraz sport i dobra dieta. Kobiety i mężczyźni w Hongkongu przodują z długością życia, pomimo że jest to bardzo mały region administracyjny Chin i jest najgęściej zaludniony na świecie. Ten kraj podniósł długość życia mieszkańców do osiemdziesiąt trzy przecinek siedemdziesiąt trzy setne roku. Dostępność internetu każdego roku wzrasta. Do dwa tysiące dziewiętnastego większość z nas ma dostęp do sieci dwadzieścia cztery godziny na dobę. Cyfryzacja ograniczyła spotkania twarzą w twarz, ale z drugiej strony możemy się komunikować niezależnie od odległości.
Moda i styl zmieniły się drastycznie, choć część z nich powoli znów wraca do starych trendów. W dwa tysiące dziewiątym moda kontynuuje swoją fascynację naturalnością. Jakkolwiek, według badań, ludzie nieco bardziej dbają o wygląd zewnętrzny. dwa tysiące dziewiąty był przełomem dla Facebooka. Obecnie przeszło trzy miliardy ludzi używa mediów społecznościowych i ta liczba wciąż rośnie. Niemal wszyscy z tych użytkowników mają Instagram z odsłonami pięćset milionów na dzień. Imponujące! W dwa tysiące dziewiątym roku nie mówiło się o wiele o edukacji online. Obecnie możesz skorzystać z licznych treningów i szkoleń zawodowych bez wychodzenia z domu. Wszystkie typy fr-, profesjonalnych kursów online odnotowały wzrost o dwadzieścia procent rocznie. Ten trend utrzymywał się przez wiele lat i będzie się jeszcze rozwijał. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, polub go, udostępnij znajomym i nie zapomnij zasubskrybować nasz kanał.